Czytanie, czy to się opłaca? Ależ oczywiście. W tym szczególnym czasie, pod koniec roku, w czasie podsumowań, myślę o przeczytanych książkach. O tych, które były wiernymi towarzyszkami bezsennych nocy, o tych, które czytane wspólnie stały się pomostem między mną a moją nastoletnią córką. O tych wszystkich, które pozwalały mi spojrzeć na różne rzeczy z innej, szerszej perspektywy. I o tych, których mogłam przejrzeć się jak w lustrze. Myślę też o tych książkach, które drżą niecierpliwie na półce, czekając, kiedy po nie sięgnę, i o tych, którzy są, które są na liście tytułów do przeczytania, a także o tych, których jeszcze nie znam, ale które w tym roku staną na mojej drodze. A kiedy człowiek i książka spotkają się w odpowiednim momencie, dzieją się rzeczy niezwykłe. I takich właśnie niezwykłych rzeczy, oczywiście pozytywnych, inspiracji, impulsów płynących z przeczytanej lektury, życzę Państwu w tym nadchodzącym nowym roku.